Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj mówić na temat, który jest tak ważny dla dostępu do opieki zdrowotnej. Kluczowym jest to, abyśmy nie tylko zapewniali wysokiej jakości opiekę, aby była ona dostępna dla wszystkich pacjentów, niezależnie od tego, gdzie się znajdują, czy jaki jest ich status społeczno-gospodarczy. Najpierw chciałbym zdefiniować wszechstronną opiekę. Jest to multidyscyplinarne podejście angażujące lekarzy, pielęgniarki, terapeutów i tak dalej, jak również pracowników społecznych. To podejście pozwala nam odnosić się do wszystkich aspektów zdrowia pacjenta, fizycznych, psychologicznych i społecznych. Na przykład u pacjenta z cukrzycą typu dwa nie oznacza to tylko monitorowania glukozy we krwi, obejmuje to również leczenie komplikacji, takie jak neuropatia czy retinopatia, zapewnianie wsparcia psychospołecznego i edukacji, co będzie determinować ich przyszły stan. Badania opublikowane w słowackim wydawnictwie pokazują, że to podejście prowadzi do poprawy wyników leczenia i redukuje stopień rehospitalizacji. Na Słowacji wdrożono program leczenia cukrzycy. Zastosowano tutaj podejście zintegrowane pomiędzy opieką specjalistyczną i podstawową. Skoncentrowano się na opracowaniu zindywidualnych planów leczenia, w tym farmakoterapii, edukacji dotyczącej zdrowego stylu życia, co pozwoliło zmniejszać komplikacje. Udało się zmniejszyć komplikacje związane z cukrzycą o piętnaście procent. No, właśnie takie, o których mówiłem w ciągu ostatnich pięciu lat. Zgodnie z danych z ostatnich lat około siedem procent Słowaków doświadczyło problemy z dostępem do opieki zdrowotnej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z uwagi na długi czas oczekiwania, czy też braki w liczbie lekarzy. Szczególnie było to widoczne w obszarach rolniczych. Dostępność opieki zdrowotnej oznacza, że każdy pacjent ma dostęp do odpowiednich usług medycznych, niezależnie od ich statusu społecznego, gospodarczego czy lokalizacji geograficznej.
Z okazji także nieodpowiedni dostęp do, dostęp do opieki zdrowotnej ma, niesie ze sobą negatywne konsekwencje. W oparciu o Centrum Informacji średni czas oczekiwania na niektóre specjalistyczne rodzaje pomocy, takie na przykład y, wymianę biodra, trwa od sześciu do dwunastu miesięcy, dwa trzy miesiące dla rezonans magnetyczny, w zależności od regionu. Dostępność do opieki zdrowotnej jest związana z jej charakterem, tak? Czyli jeśli opieka nie jest całościowa, to leczenie może być niewystarczające i może pogorszyć stan pacjenta. Pacjenci z przewlekłymi chorobami, na przykład po zawale, niewydolnością serca, wymagają rehabilitacji, farmakoterapii, oczywiście.
On the hand.
Z drugiej strony, jeżeli opieka jest wszechstronna, ale słabo dostępna, to jego, jej skuteczność jest ograniczona. Według W H O około połowy ludności świata mieszka w rejonach z ograniczoną dostępnością do świadczeń zdrowotnych. To przyczynia się do wyższej śmiertelności z powodu chorób, którym można zapobiec. Szczególną uwagę należy przywiązywać do opieki geriatrycznej. Jest to populacja, która jest narażona na różne współwystępujące choroby i wymaga to specjalnego podejścia. Osoby starsze z dostępem do opieki zdrowotnej mają o trzydzieści procent niższy stopień, niższą liczbę przyjęć do szpitala. Słowacja ma w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miała wyższą stopę śmiertelności z powodu chorób, którym można zapobiec w porównaniu do średniej europejskiej. dwieście pięćdziesiąt osiem w porównaniu do stu osiemdziesięciu trzech w całej Unii Europejskiej na sto tysięcy mieszkańców. Jest to związane z kwestią dostępności do opieki zdrowotnej. Te liczby będą rosnąć.
Efektywnym modelem opieki geriatrycznej jest wykorzystanie interdyscyplinarnych zespołów zapewniających opiekę i to nie tylko pozwala na poprawę wyników klinicznych, ale również pozwala na dostępność opieki tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna, w domach i społecznościach, w których mieszkają pacjenci. Jednym z problemów jest, jest niezdolność systemów opieki zdrowotnej do zapewnienia właściwej opieki naszym pacjentom. Dlatego niezbędne jest inwestowanie w wzmocnienie opieki zdrowotnej i kontynuowanie, ciągła edukacja personelu opieki zdrowotnej. Wydatki na opiekę zdrowotną w roku dwa tysiące dwudziestym drugim stanowią, stanowiły około siedem procent słowackiego P K B, czyli mniej niż europejska średnia wynosząca około dziewięć procent. I wynikiem tego są słabsze zasoby, jeśli chodzi o infrastrukturę opieki zdrowotnej i mniejsze wykorzystanie nowoczesnych technologii, które pozwoliłyby na poprawę jakości opieki. Jednym z rozwiązań mogłoby być wykorzystanie telemedycyny, szczególnie w wiejskich obszarach. Takie podejście już przyniosło pozytywne efekty w programach pilotażowych w całej Słowacji, gdzie telemedycyna poprawia dostępność opieki zdrowotnej w społecznościach wiejskich i pozwala na koordynację opieki między różnymi podmiotami i to pozwala na optymalizację wykorzystania zasobów. Słowacja z, zaczyna wykorzystywać telemedycynę, jeśli chodzi o poprawę do, o dostępności opieki zdrowotnej. Na przykład w regionie Bańskiej Bystrzycy wprowadzono programy zdalnego monitoringu pacjentów z chorobami przewlekłymi, co pozwoliło na zmniejszenie liczby hospitalizacji o dziesięć procent i jednocześnie zwiększyło o dwadzieścia procent bezpieczeństwo pacjentów. Podsumowując, wszechstronna i dostępna opieka są kluczowe dla zapewnienia powszechnego systemu opieki zdrowotnej. Inwestycje w infrastrukturę opieki zdrowotnej i w edukację są kluczowe dla zapewnienia lepszych wyników klinicznych i mają ogromne znaczenie dla systemu opieki zdrowotnej na Słowacji. Wierzę w to, że wspólnie możemy pracować nad stworzeniem systemu opieki zdrowotnej, który będzie reagował na zmieniające się potrzeby pacjentów i który zapewni, że żaden pacjent nie pozostanie bez niezbędnej opieki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.